Czy gdy oddajesz swój wymarzony dom w końcu do użytku, musisz mieć pomontowane barierki, balustrady na swoim balkonie, o ile takowy posiadasz? Co mówi na to właśnie prawo budowlane, jak się zachowuje inspektorat nadzoru oraz jak to wygląda po prostu w praktyce? Dlatego już Ci wyjaśniam, że generalnie jeżeli oddajemy budynek do użytku, inspektorat nadzoru sprawdza wymiary tego budynku i tak dalej. Jest wiele takich rzeczy, ale główną chodzi o to, że budynek musi spełnić jakby jeden do jednego z tym, co jest na projekcie budowlanym. A więc jeżeli nie masz balkonu, nagle się znajduje balkon, no to coś tu jest nie tak. Ale powiedzmy, że masz balkon i zrobiłeś już sobie balkon, tylko nie masz na przykład bariery, bo nie chcesz się jakby montować tych barierek, być może ślusarze przyjdą dopiero tutaj za miesiąc albo a ci zależy na czasie. Jak to wygląda? Czy możesz spróbować oddać dom właśnie bez zamontowanych tego typu barierek? Słuchaj, generalnie nie możesz, bo teoretycznie nie możesz. Teraz tak, teoretycznie nie możesz, witamy w Polsce. Teoretycznie, tak jak z V A T-em wprowadzonym na, <laughs> na kilka lat. Teoretycznie nie możesz, a praktycznie możesz. Nie to, że ja to promuję, tylko mówię Ci, jak to wygląda, ponieważ teoretycznie musisz mieć zamontowane barierki, tylko w tym momencie, jeżeli oddajesz właśnie dom do użytku, do inspektoratu nadzoru, on ma określony czas na to, żeby skontrolować Twój dom, czy właśnie spełnia te wszystkie wymagania, czy ma zamontowane te barierki, czy też ich nie ma. Gdyby ich nie było, wtedy nie miałbyś problemu z oddaniem jednak domu do użytku, być może nawet byś mógł dostać karę za to, ale więc teoretycznie musisz to mieć, a w praktyce to wygląda tak, że oni jednak co któryś tam budynek, dom, który ty oddajesz do użytku, który ludzie oddają do użytku, oni to weryfikują jakby na, e, na chybił trafił. To nie jest tak, że jeden do jednego właśnie każdy dom, który jest oddawany do użytku, sprawdzają, tylko robią to wybiórczo. Być może jeżeli uważasz, że masz szczęście, to możesz zaryzykować bez barierek, ale możesz równie dobrze zamontować jakieś barierki typu drewniane, jakieś takie powiedzmy tymczasowe, a za jakiś czas zrobić jakieś metalowe, ładniejsze, tak i tak dalej. A co na przykład z balkonami francuskimi? Nie jest to tak samo, jeżeli masz jakieś te balkony francuskie, to nie jest temat na dzisiaj, czym to jest, ale również tego nie musisz mieć, tak i nikt się do ciebie ewentualnie tutaj by nie przyczepił. Więc jest tak zwane ciche przyzwolenie, że jeżeli przez jakiś czas od momentu, kiedy składasz papiery o oddanie użytku, nie ma inspektoratu nadzoru, to wszystko jest ok, budynek został oddany do użytku. Ale musisz się liczyć z tym, że oni mogą to zrobić, więc jakby sam ryzykujesz. Więc teoretycznie nie musisz mieć barierek, praktycznie musisz, nie? Więc to takie dwie różne rzeczy. Zostawię łapki w górze, komentuj, pisz śmiało, a po więcej wszystkiego zapraszam na mój kanał. Miłego dnia Ci życzę. Cześć!